Hejeczka kochani, super, że jesteście. Dzisiaj będziemy nagrywać o tym, bo jak wiecie, zaraz to wam pokażę w sumie, ale teraz wam to powiem ustnie, że Nela ma mniejszy pokój od jakby Emilki. Emilka jest o wiele mniejsza, więc dzisiaj ten odcinek będzie taki, że będziemy właśnie przemeblowywać, zmieniać pokoje, bo Nela powinna mieć większy, a Emilka powinna mieć bliżej. Więc zaczynajmy! Robimy. Najpierw mam taki pomysł, żeby te wszystkie jakby rzeczy dać im te najpotrzebniejsze. Dać je właśnie oto w tym miejscu. Nie jestem pewna, czy tak. Wydaje mi się, że tak. Teraz tak. Mamy ciuchy i te ciuchy też są bardzo ważne, bo ciuchy są najważniejsze jakby w tych wszystkich rzeczach, więc ciuchy, no właśnie tak wyglądają te pokoje i to jest, jak akurat robię to, to jest pokój kogoś innego. Czekajcie, to trzeba inaczej jakby zrobić i to trzeba o w ten sposób właśnie. Będą takie ciuszki. Ojejku. To wszystko trzeba usunąć. To łóżko na pewno się znajdzie oto w tamtym pokoju. To jest naprawdę trudne to wszystko zrobić, ale blok budowniczy, wszystko zrobimy. Tak, zobaczymy, czy to jest coś takiego ważnego. Jest wszystko. Niby takie ważne. A to się wywali teraz. Ojejku, telefon jeszcze i buteleczka. No dawaj. Okej. Teraz tak. To wszystko, co tutaj nam jakby zostało, już wszystko jakby mamy i to wszystko. Oprócz tych firanek, bo firanki to firankami. Usuwamy. Robimy najpierw jej pokój. I tu właśnie usuwamy. Okej, teraz już wszystko jakby usunęłam. Teraz robimy jakby Neli jakby toaletki. Nela lubi takie rzeczy jak tu. Zrobimy jej o jedną taką jakby ściankę. Albo bardziej takie w takim typie rzeczy już może. Bardziej nie aż takie zabawne. Bardziej już by zrobiłam chyba w takim typie rzeczy. Okej, to czekajcie. I tutaj My Melody. Też nie wiem.
Bo My Melody te puszeczki to do siebie aż tak nie pasują. Może to, ale drewienko. No ej, w sumie tak nie jest źle. Fajnie, jak dla dziecka. Teraz tak, to jest łóżko nie jej jakby. Teraz tak. Te wszystkie rzeczy, one są takie fajne i dlatego te wszystkie rzeczy już tu poszły. Tu będzie takie coś, jakbyś mnie nie wiedział. Łóżeczko też jest fajne. Tylko musieliśmy jakby... To będzie jakby bawialnia, bo tu i powinno być takie coś. Jakby. Tutaj to łóżeczko to nam nie jest potrzebne. Poduszki i misiu i takie w ogóle rzeczy. Te rzeczy są bardzo ważne, nie powiem, że nie są ważne. Misiu, misiu, gumisiu. Misia zrobimy tu. To będzie jakby ten stolik. Fajny. On jest fajny. O tu. O, pięknie on wygląda. Już się ten pokój pięknie prezentuje. Idziemy, no idź, idź, idź. Odsuń się. To damy tu, żeby było o wiele ładniej. Albo nie, mamy jeszcze lepszy pomysł. No łóżeczko, no nie, nie, nie wywalamy ciebie. Tu damy. Wow. O, tu damy. Tylko te kwiatki mi nie są tu potrzebne. Te kwiatki jakby weźmiemy sobie, ale one tak będą i tak tu. To damy takie jakby coś. My Melody damy. To takie ładne, fajne. Tu później się tym innym zajmiemy. Też trzeba tą szafę przemieścić jakąś. Musimy to przemieścić. Tu będzie przebielarnia naszej królewny. No właśnie w ten sposób. Idziemy dalej. To jest... Nie. To jest bardzo potrzebne. Akurat. Nie, nie wywalaj tego. No pięknie. Już mamy najważniejsze jakby rzeczy wstawione. Teraz te poduszki. I tak w sumie wszystko. To łóżeczko też będzie tu pasowało akurat. No i w sumie wszystko, co chciałam zrobić. Tak na pewno. I tak wygląda, tak się na razie prezentuje jej pokój. Tu na razie wszystko nie jest tak ładnie, jak powinno być. No bo tu będzie dopiero. Teraz to łóżko trzeba tam jakoś wmieścić. Ej, akurat nie. Akurat ten pokój już jest jakby ładnie zrobiony, tylko tutaj trzeba jakby do szafy takie rzeczy zrobić. Jeszcze te poduszki są ważne.
No, one są bardzo ważne. A te poduszki w sumie można dać wszędzie. Ale ja je dam akurat tu, bo mi się tak akurat to miejsce podoba. To zrobimy kącik psa. To musi też być coś, szuflada jakaś. Taka fajna, taka mocno. To będzie ładne. Ej, no fajne to będzie. Tylko muszę znaleźć jakąś szufladę fajną jeszcze. Tylko do pokoiku. No nie wiem, na przykład o ta. Tutaj będą właśnie oto te kwiatuszki z tym kotem. To będzie jakby bawienie dla psów. Psiów. No. No. Dobra, czekajcie. To jeszcze. Ech, to. Pięknie to już wygląda. Ej, ładnie to już wygląda. Potwierdźcie. Teraz trzeba jej to wszystko zrobić. Ale z nią już będzie o wiele łatwiej. Damy taką szafę, taką tutaj sobie widziałam. O to, ona jest fajna akurat. Nie powiem, że jest brzydka, ona jest bardzo ładna. No i na razie to musimy sobie jakby tak wszystko ładnie porobić. Ciuszki. Tu damy też. Akurat nie ciuszki, albo tutaj nie ciuszki, tu nie będzie. Ciuszki damy do czegoś innego. Ojej, ta szafa. Ciuszki damy do takiego czegoś innego. Właśnie do takiego czegoś damy ciuszki. Nie wiem, gdzie damy te ciuszki. Albo tu. Tutaj będą eleganckie. Tutaj będą szlafroki, baseny. Szlafrok i basen w sumie. Bluzy tu będą. Tutaj będą ogrodniczki. Basen. Piżama i takie coś dziwne. No, pięknie. Przepraszam za te dźwięki, jak to się słyszy. Bardzo przepraszam. Całym moim sercem. Dobra, tak akurat już wygląda fajnie. Tutaj sobie jeszcze damy styl zabawek. Albo nie, tu będą zabaweczki. Tutaj zamiast tego A, B, C, D, E, F, F, G. To tutaj jeszcze musi być, jak to w pokojach. Bo wiecie, pokoje muszą być ładne dla dzieci. Kto nie lubi ładnych pokoi? Nie wiem. Ja bardzo lubię pokoje akurat takie, które mi się... Tutaj będą, o taka szufladka.
No pięknie. I tu, żeby było i tak, wiecie, fajnie, żeby to też nie było gorsze ten pokój. Zrobimy jej telewizor. No, żeby też nie było taki gorszy. Ale ona tam też będzie miała telewizor. Tylko że na razie nie ma tego telewizora. Patrzcie, jak już ładnie wygląda. Czekajcie, ja to wszystko odgoszczę i do Was pójdę. Teraz Wam króciutko opiszę cały, w ogóle wszystko. No to zaczynajmy. To jest jakby Neli pokój. Jest to naprawdę spoko, nawet mam telewizor. I nie pytajcie, mamo, przecież my mamy psa. No, mamy psa. I co w związku z tym? To czemu tu jest łóżko dla kota? A jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Opisujemy. Tutaj jest jakby Neli pokoik. I tu jest łóżeczko dla psa. A czemu to łóżeczko dla kota i karma dla kota i picie jakby dla wszystkich? No dowiesz się może za tydzień. Wow, ile tu rzeczy. A tu pusto. Ale coś tu się jeszcze znajdzie. No właśnie. Okej, a mianowicie zapraszam tu jeszcze ją. A tu jest jakby jej pokój. No wiem, jest super, prawda? Na pewno lepszy od E. Tak się nie bawimy, dzieciaki. Na pewno jest taki sam fajny. To są takie jakby zabawki, żeby dzieci nie musiały się kłócić. I mają bardzo podobne pokoju, a teraz się dziecko możesz przebrać. No i powiedzcie, czy lepiej była taka zamiana, czy raczej nie. Ja myślę, że jest lepiej, bo teraz ona ma więcej miejsca. A ona właśnie jest bliżej nas i jest super. A Lila nigdy nie dorośnie, żeby zawsze będzie spała oto w tym oto słodkim łóżeczku. A tutaj mamy mini bawialnię. Dobra, no to jeśli Wam się podobało, to dajcie łapeczki w górę. No i na razie, pa!